Obojętnie, czy ktoś się urodził w Afryce, w Azji czy w Europie, jest takim samym człowiekiem jak my, Polacy. W związku z tym dziwię się, że dyskutujemy nad czymś, co powinno być naturalną chęcią pomocy innym. Karol Modzelewski, honorowy przewodniczący Unii Pracy, zawsze mawiał, solidaryzm jest bardzo ważny. Czy bać się tych ludzi, którzy w niesprawiedliwej wojnie utracili rodziny, mają dzieci, na których nie mogą wychować, kobiety głodujące, nie mogące wykarmić swoich dzieci? Należy im pomagać. I tu przypomnę pewien fakt historyczny. W latach 2001 do 2006 byłem wicewojewodą wielkopolskim. Podlegały mi sprawy obywatelskie. Może nie wszyscy pamiętają, ale prawie 100 tysięcy Czeczenów trafiło do Polski. Czy widzimy negatywne skutki ich obecności? Nie. Część z nich jest, pracuje, założyło rodziny, wytwarza nasz produkt krajowy. Nie zamykajmy granic, szanujmy ustalenia wspólne europejskie. Jako młody człowiek uczęszczałem na lekcje religii do sal katechetycznych w kościołach. I chciałbym, żeby dzisiaj też tak było. Fikcją jest religia w szkole, która powoduje, że część dzieci, która nie chce uczestniczyć w lekcjach religii, jest stygmatyzowana i tak naprawdę przymuszana do siedzenia w kątach. Religia i przygotowanie do Komunii Świętej powinna być też nie w szkole, a właśnie w kościele. To miejsce jest dla tych, którzy są katolikami, praktykują, a niekoniecznie szkoła, która powinna być świecka. Co innego jest nauka religioznawstwa, co innego jest nauka o różnych wyznaniach, ale nie praktykowanie na siłę i wmuszanie wszystkim jednej religii, ponieważ wyznawców różnych religii w Polsce jest wielu. Konkludując, państwo świeckie, Unia Pracy ma mnóstwo katolików w swoich szeregach, a religia i przygotowanie do komunii w kościołach. Jestem Wielkopolaninem z dziada pradziada. Szkoły, które kończyłem i nauczyciele zawsze mówili mi, że trzeba odpowiadać na pytanie. Później jako nauczyciel akademicki to samo mówiłem studentom. Wsłuchując się w tą debatę, widać, że każdy przemawia nauczonymi frazesami. Powiem krótko. Jestem dzisiaj prezesem zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej imienia Hipolita Cegielskiego w Poznaniu. Jednym ze współpracowników jest gej. Musiał wyjechać do innego kraju europejskiego, żeby wziąć ślub. Ale to nie jest największy problem. Problemem jest co innego. Jeżeli związek partnerski kobiety i mężczyzny, bądź dwóch kobiet, bądź dwóch mężczyzn, chce mieć wspólne mieszkanie, dziedziczyć to mieszkanie, wspólnie je wyposażyć, są olbrzymie problemy. To trzeba zmienić. I kolejny problem. Jeżeli w domach dziecka są niechciane dzieci, przez lat przetrzymywane, to czy nie lepiej, jak takie dzieci będą adoptowane, nawet przez związek małżeński, taki, który dzisiaj nie obowiązuje, czy lepiej, żeby wegetowały w domach dziecka? Ponad 1000 lat temu umownie wstąpiliśmy do Europy. Kilkanaście lat temu ponownie wstąpiliśmy do Unii Europejskiej.
Te decyzje powodują, że prędzej czy później musimy zdecydować się na wspólną walutę. Czy Amerykanina interesuje, czy jest wspólna waluta, czy nie? Nie. We wszystkich 49 stanach jest $1. O tym oczywiście, czy mamy wstąpić do Unii Europejskiej, czy nie, zdecydowali ludzie w referendum. I teraz, gdyby miała być waluta zmieniona polska na euro, też powinniśmy decydować w referendum. Co to da? Po pierwsze, na czym mi zależy Unii Pracy? No, żeby płace w Polsce wzrosły. Płace wzrosną, jeżeli będziemy mieć tę samą walutę w całej Unii Europejskiej. Dzisiaj wygrywają spekulanci, którzy grają kursem złotego, zmieniają go z dnia na dzień, a ludzie pracy nic z tego nie mają, więc jestem za euro w drodze referendum. Podziękować wszystkim służbom medycznym, ale także naukowcom, którzy poświęcają często swoje życie po to, żeby stworzyć nową, bezpieczną szczepionkę przeciwko wirusom, w tym temu, który nas w tej chwili zaatakował. Jestem i dwoma rękami się podpisuję za tym, żeby nie tylko Polska, ale cała Unia Europejska już zaczęła to robić. Przygotowała bezpieczną szczepionkę i wtedy oczywiście szczepienia muszą być obowiązkowe, ponieważ to jest jedyna szansa, żeby w perspektywie roku, a może dwóch, wirus zniknął. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, to jest wielka zasługa naukowców i służby zdrowia. Chciałem też przy okazji podziękować tym, którzy się narażają bezinteresownie poniekąd, a więc policji, służbom, które muszą izolować zdrowych od chorych po to, żeby ta liczba zakażeń tak gwałtownie nie wzrastała. I w związku z tym też proponuję, żeby policjantów, którzy pracują tak samo ciężko.
Ważne pytanie i bardzo czekamy na konkretną odpowiedź.
Panie i panowie, poproszono mnie, żebym startował na urząd prezydenta. Prosili mnie o to spółdzielcy, pracobiorcy i polskie partie lewicowe. Dlatego, że chcieli innej Polski, chcieli tego, żebyśmy wreszcie pracowali 7 dni, a przepraszam, 7 godzin dziennie. Chcieli tego, żeby emerytury i minimalna płaca była wolna od podatku. Chcieli wreszcie tego, żeby leki były bezpłatne. Nie możemy ciągle mówić, że kapitał się musi rozwijać, kapitał musi przepływać. Trzeba stawiać na polską przedsiębiorczość, trzeba stawiać na polską spółdzielczość. Trzeba dbać o to, żeby nasze dzieci, ja mam dwie córki i dwóch synów, oddychały czystym powietrzem. Ja Państwu gwarantuję, że będąc prezydentem zawsze będę dbał o pracowników, o dzieci, o rodziców, bo to jest nasza przeszłość i przyszłość. Proszę o głos na mój numer, 10.